Nauczanie domowe, dwudziestego piątego marca. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział pierwszy, wersety od dwudziestego szóstego do trzydziestego ósmego. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna. Jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica pańska, niech mi się stanie według twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Tajemnica Bożej interwencji i pojawienie się Syna Bożego na ziemi jest wielkim misterium, przed którym klękamy w szczególny sposób na liturgii to podkreślając. Ale też chcemy w tej tajemnicy zobaczyć rolę Maryi, rolę człowieka, którego Bóg zaprosił do współpracy. I widzimy, że ta współpraca jest pełna. Może dlatego być Maryja w wielu względach wzorem, przykładem, zachętą. Najpierw zauważmy, że posyła Bóg anioła do dziewicy, czyli czystość przedmałżeńska jest cechą Józefa i Maryi. Jest cechą, którą warto podkreślić. Taki jest zamiar Boga. Tak właśnie Maryja przeżywała swoje narzeczeństwo. I zgoda na macierzyństwo zakładała również pełne przygotowanie jej duszy, ducha, ciała do tej roli, którą ma odegrać w historii. Zatem ta zgoda to nie jest tylko zgoda na jakąś jedną chwilę, na jakiś jeden moment. Zgoda na macierzyństwo to jest cały proces przygotowujący się Wcześniej człowiek i realizujący to macierzyństwo jest rzeczywiście w pełni przez Pana Boga zaproszony do tego, aby uczestniczyć właśnie w tym misterium. Zatem ta zgoda Maryi to zgoda nie tylko w dniu wielkiego światła i odwiedzin anioła, ale to jest równocześnie zgoda w trakcie tych trzech ukrytych miesięcy, kiedy młoda dziewczyna pomaga starszej krewnej Elżbiecie. To też jest zgoda, to też należy do tej zgody na macierzyństwo. To jest zgoda wtedy, kiedy słyszy piękne słowa, błogosławione piersi, które ssałeś, błogosławione łono, które cię nosiło. Ale równocześnie jest to zgoda na macierzyństwo wtedy, kiedy o Jezusie słyszy Maryja, że odszedł od zmysłów. Zgoda na macierzyństwo jest wtedy, kiedy wszyscy go podziwiają. Syna, młodzieńca, mężczyznę, skąd on to ma? Taka mądrość, takie słowa, które w nim się rodzą. A z drugiej strony to jest moment i konieczność przyjęcia tego, że są też osoby, które mówią przez Belzebuba, władcę złych duchów, wyrzuca złe duchy. Ta zgoda więc na macierzyństwo jest i wtedy, kiedy wszyscy przyświadczali pełnym wdzięku słowom Jezusa, ale też wtedy, kiedy wielu odchodziło i mówiło, trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać. Macierzyństwo realizowane wtedy, kiedy być może Maryja była świadkiem triumfalnego wjazdu Jezusa do Jerozolimy, ale równocześnie była świadkiem upadlającego traktowania skazańca wyrzuconego poza miasto, niosącego belkę krzyża. Ta zgoda na macierzyństwo jest zgodą na macierzyństwo względem Jezusa, ale równocześnie na macierzyństwo względem jego ucznia, Jana, którego bierze do siebie. Ta zgoda na macierzyństwo zawiera równocześnie prawdę o tym, że Duch Święty osłoni ją i zacieni, by ochronić od wszelkiego zła, ale równocześnie Duch Święty napełni ogniem, kiedy będzie razem z apostołami, z uczniami oczekiwać wypełnienia mocy z wysoka. Więc Maryja jest patronką Twojego macierzyństwa, Twojego ojcostwa.
Pewnie odnajdziesz takie same elementy albo bardzo podobne w historii twojego powołania. Więc ona, najdoskonalsza matka, może być dla ciebie wzorem, patronką, orędowniczką i współpracownicą Boga w dziele zbawienia, którego Bóg dokonuje, powołując właśnie do współpracy tak ją, jak i ciebie.
Niech błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.